Cześć, jestem Banan. Dziś nagrywam recenzję Baribala, o którą pytali się już, pytaliście się już parę razy. No i dzisiaj nagrywam, tak jak obiecałem, nagrywam to w piątek. Nie wiem, czy uda mi się to dzisiaj wszystko zmontować i wrzucić, ale raczej się uda. No, nerka. Nerka od Baribala. To jest coś, za co płacicie sto sześćdziesiąt złotych, kupując bezpośrednio u Baribala. Na Allegro jest nieco drożej. sto sześćdziesiąt złotych już razem z wysyłką oczywiście. I dostajecie produkt wykonany z najwyższej jakości materiałów i wykonany naprawdę po mistrzowsku. Materiały są naprawdę najlepsze. Mamy tutaj Cordurę tysiąc sto D, klamry Y K K i taśmę od Pasamonu. Wszystko to są naprawdę dobre materiały. Używam jej już trochę, bo od końca ferii zimowych. Miałem ją w wielu miejscach już i na rowerze, i w mieście, w lesie zawsze jest praktycznie ze mną. I nie widać na niej żadnych śladów użytkowania. Nic. Ogólna... O, może teraz wam podam wymiary nerki. Mam tu linijkę. Tak, nerka ma około dwadzieścia jeden centymetrów, tak o. Jej wysokość to około, około szesnastu centymetrów, a grubość to no od sześciu do nawet jedenastu, zależy jak ją wypchacie mocno. Muszę wam powiedzieć, że pierwsze wrażenie, jakie na mnie zrobiła po rozpakowaniu, po tym całym wow, jak sobie położyłem cały sprzęt, który chciałem tam spakować, to wyszło jakoś tak, że położyłem sprzęt obok, położyłem nerkę i tak, kurde, za mała jest. No i rzeczywiście jest mała, jest naprawdę mała, ale jest cholernie pakowna, bo zmieściłem tam no prawie wszystko to, co chciałem. Nerka ma trzy kieszenie, z przodu, taką małą, płaską, z no, główną komorę i kieszeń z tyłu, taką dyskretną jakby, przy ciele. Zaraz wam pokażę tam z bliska. Powiem wam jeszcze, co tu mam tak praktycznie zawsze, bo te drobiazgi zawsze się to zmienia. Mam tu mój zestaw do gotowania, do herbaty. Teraz go jakoś nie noszę, bo jest lato, jest ciepło i nie gotuję herbaty. Mam tutaj taką puszkę z drobiazgami, tam jakieś zipy, coś tam, zapałki. Mam tutaj puszkę po kompasach z korą brzozową. Chyba się skończyła właśnie. O. Właśnie się chyba skończyła kora.
I to z tych rzeczy w głównej komorze jest wszystko, co tu trzymam. Jest jeszcze Victorinox, który czasem jest w tej głównej, czasem w przedniej. A czasem gdzieś tam w bluzie od mora albo w kieszeni spodni. Jako backup. W tylnej kieszeni mam taki worek strunowy, dosyć mocny, w którym jest kawałek mapy tego terenu, gdzie jestem, kawa, cukier i parę gum do żucia. Był tu jeszcze worek na śmieci, ale go zużyłem. Będzie trzeba to uzupełnić. I to chyba wszystko, co jest w tylnej kieszeni. Tam zazwyczaj jeszcze coś chowam, jak idę na dłużej. Z przodu mam tak, czasem Victorinoxa, to wam pokazywałem. Kawałek drutu, parę Ranger Bendsów. Czasem tu wlatuje jeszcze multitool, jeśli go ze sobą zabieram na miasto czy na rower. I był tu drugi worek na śmieci, który też się zużył. Z przodu mam naszywkę polską. Miałem też naszywkę E D C, ale koleżanka mi ją zabrała. Muszę ją dopytać, <laughs> gdzie ją ma. I tak, co mam na zewnątrz tutaj? Na zewnątrz, jak mogliście zauważyć, mam przypięte krzesiwo na sznurku konopnym. Taki warkot ze sznurka konopnego. Jest przyczepione, żeby go nie zgubić, do ogniwa łączonego, do takiej pętelki z tyłu. I mam tutaj jeszcze apteczkę. Taką podstawową apteczkę, w której mam parę plastrów, coś tam, tabletkę na ból głowy, bandaż i gazę i to wszystko. No teraz y, wezmę kamerę chyba bliżej, żeby wam pokazać, jak to wszystko tam wygląda w środku i na zewnątrz z bliska. No tutaj w tle widzicie rzeczy, które tutaj mam. Zazwyczaj y, przy okazji jest tu jeszcze muela, bo akurat ją dzisiaj ze sobą zabrałem. Y, I tak wygląda nerka z bliska. Y, trochę już teraz jest pusta, bo wszystko wyciągnąłem, jest taka spłaszczona nieco. Y, z przodu mamy naszyte rzepy na jakieś właśnie naszywki. No, mocno się trzyma. O. Do tego są tu naszyte w systemie M O L dwa rzepy, środkowy jest normalnie naszyty. Można sobie przytroczyć jakiś nóż czy coś tam zaczepić, jeśli ma klips. Tutaj po bokach mamy takie pętelki, właśnie tak jak wam pokazywałem na krzesiwo. O. Na krzesiwo, długopis, cokolwiek co jest okrągłe i tu wejdzie. Te pętelki są gumowe, więc Może tu wejść coś większego nawet. Mm, mamy pętelki też tutaj, na jakieś karabinczyki czy coś. Oczywiście po obu stronach. Jak przyszła, po jakimś czasie, jak tam ją oglądałem, sprawdzałem wszystko, to zauważyłem z tej strony właśnie taką fałdkę naszytą i sprawdziłem, zaraz tak popatrzyłem na całą, no i z drugiej strony jest taka sama. No to świadczy tylko, że jest naprawdę starannie wykonana. Tutaj mamy metkę Cordury. Była przerwa, bo coś tam zauważyłem. Z... Dobra, przechodzimy dalej. Tutaj przednia kieszeń, w której mieszczą się takie w miarę płaskie przedmioty. Tutaj widzicie, mamy gumy w środku do uporządkowania tego jakie, jakoś. Mamy w głównej komorze, mamy tak jakby trzy przegrody. Albo właśnie, to wam pokażę za chwilę już. Wywinę ją na lewą stronę, tak. Tak jak to Baribal zrobił. Ma pełno możliwości troczenia czegokolwiek. Tutaj ma dwa D-ringi po obu bokach, plastikowe. Ma mm, gumy tutaj. Tutaj jest też grubsza taśma, która jest do robienia z niej chesta, chestriga, ale to zaraz wam wszystko pokażę tam, jak to się robi. Na dole i po bokach oczywiście gumy, które działają też jako takie do skompresowania jej. Co też jest fajne, jeśli nosicie tu mniej sprzętu, czy po prostu chcecie, żeby była mniejsza. Środek wam pokażę zaraz. Z tyłu też macie dwie takie pętle. Też do montowania szelek do chest riga. Ja tu sobie akurat dałem ogniwo łączone. Większe nieco do podczepiania czegoś. Na pasie nerki tym głównym mamy naszyte trzy komórki taśmy M O L do troczenia czegokolwiek, że jak przyczepimy sobie organizer czy coś tam, to nie będzie się suwało, tylko będzie w jednym miejscu, co też jest naprawdę fajne. Z drugiej strony to samo. Hmm, tutaj mam jako szlufki dwa Ranger Bandsy, to jest dość długie. Zaraz wam też powiem czemu. Hmm. No i co tu jeszcze na zewnątrz takiego jest? Oczywiście wszystkie sznurki przy yy, zamkach to jest parakord. Zwykły, normalny parakord. Jakiś taki jest fajny, bo jest miękki. Fajny w dotyku, ale to jest parakord. Yy, mamy tu jeszcze właśnie rzecz, która podoba mi się bardzo w tej nerce, czyli no i o, widać metka Baribal, a z tyłu taki napis. Czemu to nie chce złapać ostrości?
Dobra, widać. Wyprodukowano w Polsce oczywiście, co jest bardzo fajne, że Baribal to podkreśla. Tylna kieszeń jest taka płaska na jakieś tam papiery, coś tam. I tył jest obszyty też taśmami M O L. Jest tu pięć na pięć komórek, tak. W zestawie dostajemy troki tutaj. Żeby to sobie przytroczyć do jakiegoś większego plecaka czy czegoś, czy nawet do jakiegoś pasa taktycznego. Też fajna opcja. Nerka jest oczywiście mocno uniwersalna przez możliwości noszenia jej. Nerka jest mocno uniwersalna, możemy ją nosić na naprawdę wiele sposobów. No, pierwszy taki podstawowy to jako nerkę. Można ją nosić także jako małą torbę na ramię, doczepiając do plastikowych d-ringów po bokach jakiś pasek czy coś w tym stylu. No i zastopuj. To jest akurat mój ulubiony sposób noszenia jej. Jako torbonerkę, bo oprócz pasa na tego głównego od nerki mamy pas na ramię, dzięki czemu jak niesiemy coś cięższego przy pasie, czyli butelkę z wodą w pokrowcu, czy siekierę, saperkę, coś, przypniemy do tego głównego pasa, to nie obciąża ona nam samego pasa, tylko rozkłada się ciężar trochę na ramię, trochę na pas. Można ją też nosić jako przestriga, tak w pozycji kamizelki. Jakoś tak nie nosiłem jej za bardzo, nie wiem czemu. Trochę dużo roboty jest z zapinaniem tych wszystkich klamer. Tutaj, jak zauważyliście, to jest na ogniwie łączonym i jest chyba jak dla mnie wygodniejsze niż ta klamra. Żeby nosić ją tak, trzeba dokupić szelki za parę tam złotych. Dokupiłem te szelki, nie używam ich jako szelek, ale ten pasek, który widzicie tutaj z tyłu, noszę czasem do tych spodni, jak mam coś cięższego w kieszeniach. Zakłada się te szelki tak, że do tych pętelek tu zakłada się klamry. Ja tutaj mam akurat teraz ogniwo łączone z jednej strony. Pas, który jest od nerki, normalnie wychodzi tu, krzyżuje się na plecach i wchodzi do nerki tutaj. Na ten pasek troczy się tutaj z boku, tam gdzie wam pokazywałem. No, w miarę wygodne rozwiązanie, ale jakoś tak tego nie używam, bo nie ma możliwości troczenia nigdzie do pasa właśnie głównego jakichś rzeczy. Dlatego jakoś nie przepadam za tym. Nerkę można nosić także jako mały plecak, co też jest wygodne, ale też tak jej nie noszę, bo wtedy nie mam dostępu do tego, co jest w środku podczas marszu, co trochę mnie wkurza. No i kolejny sposób przenoszenia nerki, o którym wspominałem już wcześniej, to jest noszenie jej jako zwykłego poucha, czy tam jakiegoś organizera przy większym plecaku albo przy pasie taktycznym.
Podsumowując, produkt Baribala za przyzwoitą cenę, czyli sto sześćdziesiąt złotych razem z wysyłką, dostajecie coś, co jest wykonane naprawdę po mistrzowsku, gdzie każdy szczegół jest yy, wszystko po prostu zrobione na najwyższym poziomie z najlepszych materiałów. Yy, nie mówię tak dlatego, że Baribal mi zapłacił coś tam, czy dostałem tą nerkę za darmo, bo kupiłem ją normalnie. Yy, a ty co tam robisz? Co się w ten łeb pukasz?
Pierdol się.
To się wytnie, cfelu.
Nie wytnie.
Baribal mi nic... Czekaj, chwila przerwy. No i tu było cięcie z powodów niezależnych ode mnie. E, ale dobra, przejdźmy dalej. Baribal mi nic nie zapłacił, żebym tak mówił. E, nie dał mi żadnego rabatu ani nic. Normalnie kupiłem tą nerkę i bardzo się cieszę z tego, że ją mam. Mam ją ze sobą praktycznie wszędzie, odkąd ją mam. E, na rowerze, w lesie, parę razy w szkole. No, przydaje się naprawdę bardzo często. Jest bardzo fajna. Wszystko jest po prostu zrobione, wszystko jest w niej przemyślane, nie ma rzeczy, która tak po prostu została dodana, bo żeby była. Tylko wszystko, co tu jest, zostało wcześniej przemyślane i zaprojektowane. Nerka jest genialna. Jedyne, co bym w niej zmienił, ale to myślę, że tylko jest, yy, tylko ja mam taki problem, to zamiast gum dałbym tutaj dwa takie paski jakieś yy, szerokości, nie wiem, chociażby takiej. Dałbym tutaj dwa po prostu paski zamiast tych gum, no bo gumy się szybko wyciągają i te paski tutaj są z innej taśmy, nieco delikatniejsze i też tak później to wygląda nie za bardzo. Ale mimo wszystko gumy robią robotę. Fajnie się, nie, nie wyciągają się jakoś tak szybko, nie strzępią się, ja używałem ich dość dużo. Zawsze tu coś przytroczę sobie pod spód, a to piłę, tarpa, hamak, czy jakąś tam linę. No i cóż. Nerka genialna, polecam każdemu. Rzecz mocno uniwersalna, możecie ją nosić jak chcecie. Zresztą tak jak przed chwilą widzieliście. Rzecz bardzo mocno uniwersalna, która przyda się naprawdę każdemu i naprawdę wszędzie. To było na tyle w tym filmie. Jeszcze tylko na koniec powiem Wam, że niedługo zbliża się dwieście subskrypcji. Jest teraz około stu dziewięćdziesięciu trzech na moment, kiedy to, na chwilę, kiedy to teraz nagrywam. Na dwieście subskrypcji szykuję specjala. Nie będzie to konkurs, ale nie będzie to też Q and A. Będzie to coś innego niż filmy innych nożowych youtuberów, takie specjale właśnie. Więc szykujcie się, że niedługo będzie jakiś inny filmik. Taki mam nadzieję, że Wam się spodoba. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam na Facebooka, do komentarzy, lajków, subskrybujcie. Dzięki za oglądanie. No i cześć!